Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki trochę wyjątkowy odcinek, no dla mnie na pewno wyjątkowy. Jadę sobie zrobić przedświąteczny prezent, jadę na tatuaż, kolejny już, to będzie mój czwarty. Pierwszy mam tutaj, nie wiem czy pewnie zauważyliście, to jest data urodzenia Oliwki. Kolejny mam tutaj za uchem takie kwiatki, możecie tam widzieć na niektórych filmikach, gdzie mam związane włosy jakoś. I tutaj mam ten trzeci. No i czwarty, który powstanie dzisiaj, będzie naprawdę wyjątkowy, bo zaprojektuje go bardzo, bardzo wyjątkowa osoba i mowa tutaj o Oliwce. Dobrze słyszycie? Zrobię sobie tatuaż, który zaprojektuje moja córka i słuchajcie, nawet powstały już pierwsze projekty, no ale Oliwka powiedziała, że siada do tego jeszcze raz, że będzie to dopracowywała, no bo wiadomo, tatuażu zmazać się nie da, ale powiem wam, że ja bardzo, bardzo się cieszę, że będę miała coś takiego, co zawsze będzie mi się z nią kojarzyć i jak kiedyś będę babcią, to powiem, zobaczcie, wnusie moje kochane, tutaj jest tatuaż, który zaprojektowała wasza mama i to będzie takie fajne i kochane. No i dobra, i jeżeli dobrze pójdzie, to sobie jeszcze zrobię obok daty Oliwki, datę urodzenia Stasia, bo i tak miałam to zrobić, i tak miałam to w planach, więc dobra, siadamy do projektowania, no ja będę tylko, wiecie, nadzorować. No i oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, subskrypcji i dzwoneczka, wtedy nie pominiecie żadnych naszych odcinków. No i co? Zaczynamy! Oliwka będzie projektować, ja będę patrzeć, jeszcze potem mamy do otworzenia paczkę od widza, no i jeszcze zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. A i jeszcze koniecznie dajcie znać, co sądzicie o moim pomyśle. My już w komplecie, Oliwka się wita.
Siema, siema, siema!
I słuchajcie, zaczynamy projektowanie i co to będzie?
Księżniczka.
Była mowa o księżniczce, bo słuchajcie, jak ja byłam mała, to jest hit, bo na przykład jak jakiś znajomy albo jakaś ciocia, no nie wiem, może nie ciocia, ale jak ktoś się pytał, jak mam na imię na przykład, to mówiłam, że Daria i jestem <laughs> księżniczką. I słuchajcie, no ten tatuaż nie tyle będzie miał znaczenie to wspomnieniowe jakby, jak to, że zrobi go dla mnie Oliwka, że Oliwka go dla mnie zaprojektuje i będę miała go cały czas przy sobie i to będzie takie kochane, no maksa i się bardzo cieszę. Oliwka trochę przeżywa, no bo Oliwka bardzo się boi tak jakby krwi, wszystkiego co związane z takimi jakimiś zabiegami i takimi rzeczami, ale uwierz, że mama bardzo chce to zrobić, więc w ogóle się nie przejmuj i możesz zaczynać projektowanie. I zaraz pokażemy, co z tego wyjdzie.
Już.
A, okej, to jest ten tatuaż, tak? Elegancki! No a teraz naprawdę już zacznij. <laughs> Projekty się tworzą, tutaj już jedna księżniczka, jest tutaj druga, trochę inną kredką, bo fajniej właśnie było, jakby to było takie bardziej widoczne. Mega mi się podoba już Oliwka. A tutaj są takie projekty, ale z kiedyś, z kiedyś, tak bardzo dawno i w ogóle ta jest moją ulubioną, serio. Słuchajcie, patrzę, patrzę i już jestem mega zadowolona, już nie mogę się doczekać, jak to będzie na mojej ręce. O my god, serduszko, naprawdę ślicznie, Oliwka, bardzo mi się podoba. Tutaj w ogóle jakieś tam były, zobaczcie, kółka, głowy, wielkość tutaj normalnie, Oliwcia, jak w profesjonalnym studiu, naprawdę.
To znaczy, że źle?
No, że dobrze, bardzo dobrze. No i słuchajcie, to chyba będzie mój tatuaż. Chcesz jeszcze zrobić jakiś projekt?
Wytchnę.
Ale to nie, na razie nie wycinaj, pokombinujmy coś jeszcze. Na razie zostaje ta na pewno, bo jest śliczna.
Pokoloruję ją!
Nie, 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 absolutnie. Ja nie lubię kolorowych tatuaży, błagam, nie, nie, nie. Tylko czarne.
Czemu?
Nie lubię, nie lubię, nie wiem dlaczego.
Czemu nie lubisz?
Nie lubię, naprawdę. Ale się nie mogę doczekać, jeszcze taka słodziutka ta księżniczka jest i Oliwka to serduszko narysowała, to już w ogóle takie... Aaaa! Wiem, oszalałam, ale no bardzo długo w ogóle czekałam, żeby jechać, żeby jakiś zrobić i jeszcze taki wyjątkowy to Oliwka w ogóle chyba będzie rozchorowana trochę, nie? Chyba będzie wolne przed świętami. Tutaj kolejna, ale ta jest jakby za chuda. Dla mnie ta jest milsza, taka naprawdę superowa. No pewnie my to troszeczkę z Olą zmniejszymy, ale będzie fajnie, naprawdę mega się cieszę. Chyba to mamy, proszę pani. Chyba projekt jest gotowy. Tutaj była ta pierwsza, co mi się bardzo podobała.
Ale to wyszło! Jeszcze zrobię tą kreskę.
A że serduszko, no bo w tych pierwszych w ogóle, co miałaś tutaj w zeszycie, to od tej księżniczki szły jeszcze taki dymek jakby myślący, jeszcze tam o serduszku myślała, nie?
No.
Ale tutaj jakby od, jak to się nazywa, skalkowałyśmy i teraz wyszło coś takiego, wyrównałyśmy tam z oliwką linię i ta księżniczka tutaj będzie i dokładnie, słuchajcie, tutaj w tym miejscu bym ją chciała, także na przykład jak jest krótka koszulka, gdzie?
Mama, może tu?
Tu nie, na dłoniach sobie nigdy nie zrobię tak jak tata.
A może tu?
Na czole?
Tak.
Weź przestań.
A może tu?
Nie ma opcji, nie.
Tu. O, tu, tu.
Twarzy, nie. Twarzy też nie ruszę i...
Mama, w języku sobie zrób.
Tak, jasne, to...
W języku.
Nie, nie, nieważne, ale słuchajcie.
<laughs> Wokół. <laughs>
Oliwka! Chodzi mi o to, że na przykład jak będę miała krótką koszulkę, to żeby ta księżniczka sobie tutaj była, widoczna, no.
Mam pomysł. Jeszcze można nagrać taki filmik, że takie księżniczki robią na paznokciach.
No. O, to o, jeszcze, a ja idę na paznokcie niedługo, no bo te były takie przedświąteczne, te moje fioletowe czapki i tak dalej. A teraz, ale nie, Julka by miała za dużo rysowania, dziewczyny ze mną po prostu oszaleją. Jak wchodzę na paznokcie, to Julka już wie, że robimy tylko ten fioletowy, bo to jest mój kolor, dosłownie ona go domawia chyba tylko dla mnie, nie no, chociaż inni też sobie tam go robią. I najlepsze jest to, że on się nazywa Influencer, ten fioletowy, więc jeżeli ktoś tam chce paznokcie takie we fiolecie, no to ten kolor właśnie nazywa się Influencer od Indigo.
O.
Dobrze mówię chyba. Dobra, więc projekt mamy, teraz czekam na Dawida i ruszamy do Oli. Oliwka, może ja w tym twoim zeszycie znajdę jeszcze jakieś inne inspiracje. Co? Może coś innego tutaj się Wykluję. O, lady! Fajne też, to też by śmiesznie wyglądało.
Portret.
Ej, ale wiecie co? Nie, nie, nie. Księżniczka jest słodziutka, ona tutaj czeka.
Ale to jest portret.
O, tu jaki potwór.
To jest ciastek.
Ciastkowy. Ciastkowy monster. Dobra, chyba już nic nie ma w tym twoim. Oliwka, może ty zaczniesz projektować tatuaż, tylko zobaczcie, tu u tych księżniczek były jeszcze takie dymki jakby, że one sobie myślały tam o jakichś chmurkach, o jakichś dymkach, o jakichś księciach, a tutaj nie ma nic i się zastanawiam, czy zrobić taki dymek. Może na razie nie. Zróbmy tą księżniczkę. Jeżeli... Piszcie w komentarzach, czy wolelibyście zrobić taką z dymkiem, czy bez, taką jak jest tutaj. I zobaczymy, jakie będą komentarze. Na razie zrobimy tą, jak coś to się dymek dorobi. Ja teraz, słuchajcie, jeszcze sobie przepisuję datę urodzenia Stasia, ale po rzymsku. Poczekajcie, ja tutaj mam kropki. Mam kropki, ale takie po środku, więc tak. MM, MM, dobra, MM, XX, dobra. Wiecie, z datami to nie ma żartów, bo łatwo jest to przekręcić, a potem będzie babol. Więc ja z moimi superowymi projektami lecę już do Oli. Zobaczymy jej reakcję w ogóle. Znaczy pewnie nie da jej nagrać, znaczy ona się nie zgodzi pewnie, ale jakieś tam przebitki Dawid na pewno ponagrywa. No zobaczcie tego słodziaka! I ona będzie tu! Dojechałam, słuchajcie, już na miejscu, ale niestety musiałam jechać sama, dlatego że Dawidowi, wiecie, przedłużyły się tam jakieś plany i w ogóle i ja już i tak przekładałam godzinę tego tatuażu, więc przyjechałam sama, biorę moje karteczki i ruszamy. No i nie mogę się już doczekać, jak pokażę wam efekt końcowy. Ja już w domu i właśnie zmierzam do pokoju Oliwki, żeby zobaczyć jej reakcję. Dzień doberek, moja tatuażystko. Chcesz zobaczyć efekty?
Tak.
Uwaga, pokazuję. Gotowi? <laughs> Stasiek.
Tak.
No, uwaga, bo pokazuję tatuaż. Stasiu, patrz, zobacz, halo, tu jest tatuaż, nie aparat. Zobacz, bo Oliwka chce zobaczyć.
K.
Mój tatuaż nie jest ciekawy. I teraz uwaga, uwaga, zaprojektowany tatuaż specjalnie przez najlepszą projektantkę tatuaży, Oliwkę. <laughs> Stasiek w tle. I co?
To ja zaprojektowałam.
Fajne, co? Ładnie wyszło. Dziękuję. Mamy chyba chwilę wzruszenia. Ale to z radości. Ten tatuaż, nie wiem czy go... A, no widzicie, tak wygląda. Jeszcze dodałam serduszko.
Mogę ci zerwać?
Tak, tutaj jest zabezpieczony taką jakby sztuczną skórą, a tutaj, że ja nie chcę tego zaklejać, bo mnie to będzie...
To zerwiemy tą folijkę.
Poczekaj, poczekaj, ja to zrobię.
A Stasiu, ty powoli, powoli, powoli. O, Stasiek nie powoli, okej. Si, to jest si, ale wszystko się...
Czemu ty masz tutaj takie milutkie?
<laughs> No bo to jest posmarowane, Oliwcia. No i teraz pokażę wam tą moją księżniczkę oliwkową z bliska. Wow, moje włosy, zobaczcie. Dla mnie wygląda naprawdę, naprawdę super. I ten tatuaż będzie miał takie fajne, mega znaczenie. O, moje dwie księżniczki. Jak ci się podoba mój tatuaż, Stasiu? Podoba? Ładny jest? Tak, tak. A ty też będziesz sobie robił tatuaże?
K.
O! Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie, jak się podoba mój tatuaż, jak się podoba pomysł w ogóle, a ja już mykam.
O.
Pieski tu jakieś czekają? A ja już lecę po tą paczkę. Stasiek, chcesz coś powiedzieć?
K.
No to powiedz.
6, 6,
Cześć, cześć.
6, 6, 6.
Stasiowi, zobaczcie, coś się z oczkiem stało, no nie? Dzisiaj. Mamy robkę.
Kom.
Ale wyzdrowieje jutro, nie? Paczucha przyszła do nas od Oskara i od Emilki, więc zaraz zobaczymy sobie, co jest w środku. Tutaj piszę, otwórz na odcinku, bardzo prosimy. Kolejne pudełko od butów do kolekcji. No, moje buty teraz mają pudełek, ho, ho, ho. Zaglądamy sobie do środka, ho, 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 jaka piękna bombka. Zaraz wam pokażę tutaj z bliska, tylko oczywiście Stasiek musi ją zobaczyć. I mamy tutaj, o nie, wysyp na oliwkę. O nie, wysyp na oliwkę. Stasiu!
Ej, to jest nie ma.
Ej, Stasiek chyba poszedł powiesić tą bombkę na choince.
Tu nie ma.
Gdzie będzie bombeczka wisiała?
To.
Tutaj? A pokażesz mamie tą bombkę?
To.
Tutaj? Poczekaj, no to musisz ją wyżej. Zobaczcie, jaki... Ej, ale ona się tutaj otwiera, Stasiu, to trzeba ostrożnie. Mamy chyba tutaj jakieś malowanki. Pokoloruj obrazek. To trzeba kredki naszykować, słuchajcie. No i teraz mamy list.
A i ołówek.
Cześć dziewczyny. No był z nami też Stasiek, ale to nic. Chcieliśmy wysłać wam kilka drobiazgów. Bardzo podoba się nam wasz kanał. Kochamy was, bardzo nam miło. Emilka 6 lat, Monika i Oskar lat 9. Dobra, to lecimy sobie, zobaczymy, co tam wy nam przygotowaliście. Już jedną rzecz mieliśmy. Czy to jest rybka? To jest chyba rybka, zobaczcie, bo ogon jest i w ogóle tutaj tak jakby płetwy podoklejane. O. Co tu jest? Wysyp na Darię!
Ej, a tutaj jest?
Jak to możliwe?
Pomacaj, bo ja nie czuję.
Na pewno coś jest. I teraz tak, tutaj jest dla Darii, tutaj też jest dla Darii, a tutaj jest dla Oliwki. To po jednej kopertce sobie od razu otwieramy. Ja mam fioletową gumkę, słuchajcie!
Mama.
Ej, zobaczcie, o, rameczka. O, Oliwka wyciąga jakieś kwiatuszki. Ojejusiu!
Wow! Żebym ja tutaj nic nie pogubiła.
O, ja to taki marzyłam.
Ale bardzo piękne to jest. Zobaczcie to, jakie jest super.
To jest bransoletka czy naszyjnik? Piszcie.
To jest chyba... Ja nie wiem, czy to bransoletka, czy naszyjnik, czy to po prostu jakaś ozdoba, ale piękna. Zobaczcie, jakie śliczne te wzorki.
Uuu.
Ty masz jakąś śnieżynkę, a ja mam biedronkę. Dawaj po jednej rzeczy będziemy pokazywać. Śnieżyneczka i biedroneczka. O, ja cię kręcę.
Zobacz, tak i tak.
Nie, to nie jest Frozen, to jest jakaś wróżka do malowania, ale zobacz, ja już pokazywałam, misiu.
Ja mam takie.
Zobaczcie ten mój bryloczek. Ja cię kręcę, ale wy jesteście kochani.
A i to.
O, tu jest piękna bransoletka, a ja mam jeszcze, słuchajcie, ja mam jeszcze spineczki, motylka i biedronkę i Oliwka miała taką piękną, piękną bransoletkę.
I już nie mam.
Zakładaj, kobieto, od razu. I kolejna saszeteczka dla Oliwki i dla Darii.
Jej! A!
Z tej strony masz otwarte. Ja znowu widzę coś fioletowego.
Gumki mi się wysypały.
Oliwcie coś się wysypało, ale zobaczcie, ja mam coś takiego i to można też jako bransoletkę traktować.
Ja mam gumki kolorowe.
Gumeczki? Ej, jeszcze mi się tutaj coś wysypało takiego, albo Oliwce. Oliwka znalazła tutaj u siebie małe gumeczki i słuchajcie, ja w ogóle zbierałam się tyle czasu, żeby kupić te małe gumki, bo chciałam sobie zrobić z Oliwką takie fryzury, że tutaj po bokach, wiecie, takie warkoczyki nam małe zwisają.
Zobacz.
O, już pokazujemy. Naklejeczka i bransoleteczka. Ojej, a jak wy... Oliwka ze Stasiem to są tacy fani naklejek, <laughs> ale fajna. Gumeczka, słuchajcie, taka O, my nie mamy kota.
O, dla kota naszego. Dla Juki.
Klaudia ma kota, nasza, znaczy nasza...
O!
O kurczaki!
Jeszcze jeden.
Karty Pokémon! I jeszcze jedna! Dziękujemy, uwielbiamy Pokémony. O, ale śliczne serduszko. Zobaczcie, po prostu ja was uwielbiam. Ja miałam fioletową, tą wiecie, taką sklejkę. O, więcej gumek, będzie więcej warkoczyków.
Curly.
A Oliwka, że lubi bardzo pomarańczowy i zielony, to tutaj mamy piękne serduszko w ulubionych kolorach Oliwki i to jest po prostu takie przekochane, że wy wiecie, oglądacie nas, słuchacie, wiecie co lubimy jakby tak, no ja mam najlepszych widzów na świecie i ja zawsze o tym mówię i nigdy zdania nie zmienię. No i tutaj słuchajcie, jeszcze Oliwka mi podaje cały czas. Mamy foczkę jakby brokatową, Moji Popsa. O, to jest Joe. Czy to jest Joe? Tak mi się zawsze zapomina. Kolejna, ej, ja w ogóle nic ze swojej paczki nie wyjęłam przez ciebie, Oliwka. Biedroneczka. Jeszcze więcej gumek, będzie więcej warkoczyków. Super, super, dziękujemy bardzo. I tu jest jeszcze taka fajna. Ej, halo. Jajeto jeszcze, mamy jajeto.
O! Magnes!
Magnesik. Oliwka ma takie fajne właśnie biurko z tymi magnesami i tutaj może sobie to zaraz tutaj przypniemy. To gwiazdkowy może
Ja się za chwilę popłacę.
popłacesz się. <laughs> Gumeczka a la lód. O, i kolejne lody dla ochłody. Chyba nie, bo teraz jest minus 12 u nas, słuchajcie.
Jak to pokażesz, to mi daj ręce.
Piękna motylkowa.
Tak złożone.
No dawaj.
Czy to będą gumki?
Nie.
Dawaj. Gumki! Dobra, to słuchajcie, ja mam jakiś... To jest też lód.
Ej, my nie mamy takiego samego?
Lód albo kryształek. Mam...
O, D, pierwsza nasza litera.
Ty masz O, a ja mam D, dziękujemy. Ja od razu to przypinam też tutaj do tej tablicy. Super, ale mega fajnie. I słuchajcie, ja tutaj mam, też mam gumeczki, ale mam jeszcze fajną taką gumkę do ścierania.
O, ja ją muszę mieć do szkoły.
I mam nawet fioletowe guziki. Ej, do czego ja mogłabym to podmienić? Czy ja mam jakąś koszulę, z której mogłabym oderwać guziki i przypiąć to? Zaraz, zaraz.
Włóż sobie na rzęsy może.
Na rzęsy? Nie, myślę w ogóle, jakie ubranie mogłabym z tymi guzikami. Na pewno je wykorzystam, uwierzcie. No i teraz tak, ja już tutaj... I to jest, słuchajcie, oliwka. To jest medal dla ciebie. Chyba za ten projekt tatuażu. Ej, tutaj Staśkowi można dać, bo on lubi brum brum. Zaraz go zawołam.
Ale nie, bo to będzie dla pet shopu.
Dla pet shopów zgadywanka, Oliwcia. Zgadywanka i jeszcze tutaj znajdź oczywiście różnicę, to jest najlepsze. Emilka się O, kurczaki! Ojeju! Darlivka to jest taka duża! Zobacz. Czy ja to nie zepsułam tego, to było złączone. Powiedzcie mi, że to było tak. Wiecie, o co chodzi, że to były dwie kartki, że ja tego nie zepsułam. Błagam, błagam. Ale tak, no chyba nie, bo tutaj mamy Emilka, serduszko love, a tutaj mamy mnie całą we fiolecie. Gratulacje!
Za co?
Gratulacje, no za medal! Dobra, bierzemy kolejne karteczki, kolejne love, kolejne love i tu uwaga, będzie oliwka, będzie oliwka, będzie oliwka, będzie oliwka w niebieskim, a tu jest mały Stasiek?
Nie, to jesteś ty.
Nie, no niemożliwe, czy to jest mały Stasiek?
Ej, a daj tam to.
Czy to jest mały Stasiek? Ej, ja też mam, ale ja miałam jakby misia. Piękne są te rysunki! Ej, zaraz wam powiem, że tutaj, zobaczcie, już nam się taka piramida robi, że tutaj zaraz nam urośnie. Oliwcia, tutaj chyba macie po prostu zapas kolorowanek.
Pokaż, pokaż.
Mamy listę youtuberów ulubionych, zaraz się okaże. I teraz zakopaliście nas.
Thank you.
Zakopaliście nas w tej piramidzie prezentów. Słuchajcie, zaraz się okaże, jaką my tutaj mamy listę ulubionych youtuberów.
Mogę je przeczytać?
Pierwsze
Mogę je przeczytać?
miejsce, no.
Darlivka.
Drugie miejsce Julia Żugaj. Trzecie miejsce Kartoni, czwarte Monika Kociołek, piąte Miss Aga, szóste Wersow, siódme Team X, ósme Genzie, dziewiąte Natsu, dziesiąte Mister Drobny nawet, 11. Ekipa i 12. Martyna Zabawa. Bardzo dziękujemy za najlepsze miejsce oczywiście. I słuchajcie, mamy tutaj jeszcze jeden.
Zezwolenie? Nie!
Lista youtuberów. Pierwsze Darlivka, drugie Natsu, tak mi się wydaje. Trzecie Team X, czwarte Mona, piąte Mafina, szóste Julia, też mi się tak wydaje, siódme Mister Drobny, ósmy, wiem, że tutaj na pewno jest napisane Genzie, ekipa ósme, dziewiąte będzie Genzie, jeszcze tutaj Kartoni jest, 12. Oj, powiem ci, że troszeczkę nie mogę się rozczytać, ale staram się, staram się.
A jeszcze tu jest.
Emilka tutaj nam przygotowała, Emilka ma 6 lat i ona nam przygotowała. To ja sobie to potem będę powoli rozczytywała, ale prawie wszystko mi się udało, Emilka. Ty naprawdę pięknie piszesz.
Tu, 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 ru, ru, ru,
Krówka. Więcej naklejek.
tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, ru, tu, ru, ru, tu, ru, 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 ru.
Naklejeczki. Więc kochani, my wam bardzo, bardzo, bardzo z całego serduszka dziękujemy, wysyłamy przeogromne serduszko. Dziękujemy za wspaniałe prezenty, bardzo jest nam miło, że nas oglądacie, że te odcinki się podobają i w ogóle zrobiliście nam taką ogromną niespodziankę, że naprawdę dziękujemy i pozdrawiamy was z całego, całego serduszka. A teraz przyszedł czas na to, na co na pewno czekacie, czyli wysyp dna.
Ja jeszcze coś jest?
Czy ja coś mam w ogóle na głowie? Tu nie, mam, żeby nie było. Mam tutaj na włosach i generalnie mam wszystko na spodniach i tak dalej. Ale proszę bardzo, ja tutaj nadrobię zaległości. Dzień dobry, poczekajcie, ej, ja mam tutaj tatuaż, nie możesz się ruszać, bo będzie mnie bolał. Zatrzask, zatrzask zrobiłam. Okazuje się, że Stasiek zasnął, więc autko zobaczy sobie jutro, więc my powolutku będziemy uciekać. I słuchajcie, jestem naprawdę mega ciekawa, co sądzicie o mojej księżniczce. To jest kolejna po prostu do naszej ekipy YouTube'owej. A, Oliwka już się zmywa, więc ja bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać.
Rybny odcinek.
Rybny odcinek. Dajcie znać, co sądzicie o tatuażu i o moim szalonym trochę pomyśle. Bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A ja już się z wami żegnam, wiem, że to już mówiłam i do następnego, pa!